Wszyscy żeglujemy dzisiaj.
Szanowni Państwo, cała braci żeglarska. Każdy, kto żegluje, ma zawsze jakieś skojarzenia z żaglowcami, z żaglami, z wodą, z morzem, z oceanem. Ja zawsze kojarzę przygodę żeglarską z wolnością. Bo przecież wolność to możliwość podróżowania, to możliwość poznawania innych ludzi, innych kultur, to swoboda wyboru drogi, którą chce się podążać ku swobodnie wybranemu celowi. Żeglarstwo to także szkoła odwagi, wola przeżycia dobrej przygody, to skłonność do marzeń i do wyobrażeń o tym, że świat może być lepszy, piękniejszy, jeszcze bardziej wolny. Dlatego chcę wyrazić ogromną satysfakcję i radość z faktu, że po raz drugi regaty wielkich żaglowców mają swój finał tutaj, w Szczecinie, na polskim wybrzeżu. Bo przecież stąd, z wybrzeża polskiego, wiał kiedyś wiatr od morza, wiatr polskiej historii, polskiej wolności. Dzisiaj patrzymy na to wielkie, piękne widowisko, znakomite wydarzenie, przede wszystkim przez pryzmat promocji Szczecina, promocji całej Polski, ale także promocji żeglarstwa, przygody morskiej. Dlatego gratuluję i dziękuję za konsekwencje, za organizowanie tak pięknych widowisk już kolejny raz. I chciałem powiedzieć, panie prezydencie, szanowni państwo, wszyscy mieszkańcy Szczecina, tak trzymać!
Panie prezydencie, panie i panowie, finał regat The Tall Ship Races dwa tysiące trzynaście w Szczecinie uważam za otwarty.
Prezydenci też śpiewają.